Patrz. Widzę. Może.
Zrób to dziewczynom w promo za 15.
Ania Kali, Agnieszka Rutkowska, Jolanta Nowak, Angela Bury, Benia Nowak, Zofia Boroch, Magda Pryga, Agnieszka Kozioł. Wow, jakie krótkie imiona i nazwiska. Nigdy mi się nie zdarzyło, żeby tyle razy.
Dziewczyny, naszyjnik sowa robimy za 15 zł, dziewczynki. Naszyjnik dwie sowy, cena 15 zł, skarby moje. Stalóweczka, przepiękne sówki, 50 cm długości, 15 zł, dziewczyny. 15 zł, skarby moje. Nie pytajcie, ile kosztował, bo kosztował prawie drugie tyle. Podwójne, przepiękne sówki z czarną masą, dziewczyny, skarby moje. Przeduszka, karabińczyk, stal chirurgiczna za 15 zł, dziewczyny. Sowa za 15 ziko, dziewczynki. Naszyjnik ze stalówki, kochane moje, celebryteczka, przepiękna, sowa czarna, dziewczyny z czarny, i tu macie czarną masę.
I to jest, dziewczyny, to jest talizman.
15 zł.